<clears throat> Witajcie ponownie. Jest trzeci dzień wyprawy. Godzina za 10 siódma. Amerykańcy też już wstali. Ja się zaraz zbieram, ogarniam i wyruszam dalej.
I tak oto pojechali amerykańscy harley'owcy. Super znajomość. Masakra. Dobra. Pożegnać się pożegnaliśmy teraz. Pakuję się do reszty i zwijam się. No, ja się ogarnąłem. Pranie trochę zrobiłem. Jeszcze mi bluzka schnie z tyłu na plecaku. I się zbieram. I lecimy na kierunek Ełk. Na Mazury już. Bezpośrednio. Popatrzcie jeszcze na te widoki. Ale już wygląda elegancko. <clears throat> Jestem teraz pod przystankiem autobusowym, pod pętlą. Obok są rowery. <laughs> Będę planować jechać rowerem. Do 20 minut bądź gdzieś za darmo. Wyszła jedna wielka lipa. Nie chciała mi zarejestrować karty. No nic. Idę teraz na piechotkę. Za autobus nie będę płacił. Poza tym nie wiem, do którego autobusu mam wsiąść. <laughs> Tak, właśnie weszłem do Parku Lubomirskich. Przejdę jednak pieszo przez miasto. Przynajmniej część. Postaram się. Pozwiedzam przynajmniej trochę.
W sumie na upartego mogłem tu spać. W parku. No ale tam była przynajmniej bieżąca woda. Prąd, z którego nie mogłem skorzystać, bo <laughs> jestem debilem i zapomniałem ładowarki pod normalne gniazdko. Tylko ładowarkę samochodową. Fajnie, nie? Logika. Brawo ja. O, tu zobaczcie, jaki zameczek. Co to w ogóle jest? Wyższa Szkoła Administracji Publicznej. Chyba nieczynne. No, jestem właśnie na wylocie z Białegostoku na Ełk. Już sobie tabliczkę zrobiłem. Przejechałem na krzywy ryj autobusem przez cały Białystok. Bez żadnego problemu. No. I właśnie jestem na wylocie, zaraz się wyjdę tam jeszcze trochę dalej. I będę stał i łapał. Jest godzina, kurczę, już za 20 11. Także muszę się śpieszyć, żeby kurczę dojechać dzisiaj do tego Ełka, bo przynajmniej. Dobra, lecę.
Witam Was. Drużyna Narodowa. A dokładnie jestem w Ełku. Już na wylocie z niego, miły pan mnie podwiózł tutaj na stację benzynową. No i teraz ogarniam powoli trasę. Będę rysował nazwę miejscowości. Kieruję się teraz. Jestem tutaj z Ełku na wylocie. Kieruję się na Orzysz. Tu na Orzysz i na Giżycko. Tą trasą. W Giżycku jest twierdza Boyen. Planuję ją jeszcze dzisiaj zwiedzić, o ile mi się uda. Jeżeli nie całą, to przynajmniej część. Gdzieś w Giżycku będę nocował. No, zobaczę też jezioro Niegocin. Także jest co oglądać. Dobra. Także ja się ogarniam i śmigam zaraz dalej.
No jestem z powrotem, byłem na stacji benzynowej w łazience. Teraz idę już na wylot. Znalazłem taką ładowarkę, jaką potrzebuję. Czyli przejście z 220 na 5 V na USB. Zgadnijcie, jaka cena. 4 dychy. Jeszcze mnie nie pogrzmociło, żeby dać tyle za ładowarkę, która mi się w sumie może nie przydać. Dam radę na tych ładowarkach samochodowych po drodze. Masakra. 4 dychy za kawałek plastiku z transformatorkiem na 5 V. A tutaj kilometraż. Orzysz 29. A kieruję się na Orzysz Giżycko. O! Cóż za jeziorko.
Ładnie. Już mi się zaczyna tu podobać. Pierwszy raz na Mazurach warmińsko-mazurskim. A tu takie widoczki. Jeziorko, kurcze, pola, drzewa. Świetny widok. No, udało mi się dojechać do Orzysza. Jestem gdzieś tu, przy krzyżówce. To jest cała okolica. No, zrobiłem zakupy i jestem przy takim fajnym muralu, bo Orzysz jest czym? Orzysz jest wojskową stolicą Polski. Jak można zobaczyć na tym muralu. Ciekawa koncepcja. Naprawdę fajnie zrobione. Idę sobie po Orzyszu, idę i znajduję coś takiego jak Muzeum Wojska i Wojskowości. Zajrzę. Zobaczę, po ile mają wejściówki. Może będą mieć coś ciekawego. Chociaż nie wiem.
Orzyski poligon w czasie I wojny światowej dwukrotnie znalazł się w rękach wojsk carskich. Poligon opustoszał po zakończeniu Wielkiej Wojny, a w 1921 roku został zamknięty. Cały Orzysz na lata pogrążył się w kryzysie. Nowe przyszło wraz z dojściem do władzy faszystów. Na drugim co do wielkości niemieckim poligonie, poszerzonym do 20 tysięcy hektarów, ćwiczyli żołnierze różnych formacji. Testowano nowe rodzaje broni, nieraz pod okiem najwyższych dostojników III Rzeszy. Wiosną 1939 roku jeden z żołnierzy tak pisał z orzyskiego poligonu do rodziny w Bochum. W Prusach Wschodnich napotykamy na piaski, sosnowe lasy oraz niekończące się drogi i jeziora. Słońce wypala nasze mózgi. Po 15-kilometrowym marszu ledwie stoimy na nogach. Bezsenne noce przekładają się na naszą kondycję. Obóz utrzymany jest w jak najlepszym porządku.
No i zwiedziłem Muzeum Wojskowości w Orzyszu. Całkiem ciekawe. Są sale tematyczne, podzielone na określone tematy. Tam jedna z czasami zamierzchłymi, potem czasy pierwszej i drugiej wojny światowej. Jeszcze jedna sala, jak mogliście zobaczyć, związana ze współczesnym wojskiem. Warto było wydać 4 zł. Także polecam wszystkim w Orzyszu Muzeum Wojskowości. No i jestem w miejscowości Okartowo. Fajny koleś z busa mnie podrzucił po polskiemu. Idę teraz nad most obczaić. Mamy przesmyk. Jezioro Tyrkło.
Takie podłużne. Tam dalej się ciągnie. A idę do centrum i obczaić największe jezioro w Polsce. Jestem jeszcze tu pod jakimś kościołem dosyć starym. Pokartowym. Wejdziemy na chwilę. No, ciekawe. 1923. No i jestem nad jeziorem Śniardwy. Największe jezioro w Polsce. To jest dopiero początek. Naprawdę ładne. To się ciągnie gdzieś tam hen, hen daleko. Za tymi drzewami. Stary most kolejowy. I widok na most drogowy i na jezioro Śniardwy. W pełnej okazałości, bo to, co widzieliście wcześniej, to był tylko zalążek tego, jak to naprawdę wygląda. Ono się ciągnie tam i tam za tymi drzewami. To jest naprawdę ogromne jezioro. Jezioro Śniardwy. Ciepła woda. Taka sprawa. Ale fajnie.